Żałujesz trochę tego, co tam się stało podczas, podczas tej walki? Żałujesz tego, tego przebiegu?
Mi się wydaje, że on również był pod wpływem barszczyku, takiego trochę mocniejszego.
Jest z nami Marcin Najman, były zawodnik Fame M M A, zawodnik i organizator organizacji V I P M M A. Miło Cię gościć, witaj.
Witam serdecznie.
To zacznijmy może od, od tego, o czym było głośno kilka tygodni temu, czyli od, od sprawy z organizacją Fame M M A. Powiedz, jak wygląda sprawa z tym oświadczeniem Fame M M A, które tutaj mówiło, że, że nie otrzymasz wypłaty. Czy ona rzeczywiście nie przyszła, czy rzeczywiście będziecie się sądzić? Jak to wygląda dokładnie z twojej perspektywy?
Ja myślę, że to czas jeszcze pokaże. No, ja nie do końca zgadzam się z tym, co w tym oświadczeniu było napisane, ale przede wszystkim nie zgadzam się z tą formą, bo ja podpisywałem kontrakt z Fame M M A, z organizacją, w której przed jedną z walk dowiedziałem się, że nie walczę w walce, tylko występuję w show telewizyjnym. A następnie oświadczenie w formie, jakby pisał to minister sportu, co najmniej, co najmniej. Więc myślę, że tutaj był troszeczkę przerost formy nad treścią. Fame M M A to show i każdy logicznie oceniający sytuację to wie. Różnie można oceniać to, co, to, co się stało. Ja nie odbieram nikomu takiej, takiej swobody wypowiedzi. Natomiast no, ta forma troszeczkę, tak mówiąc szczerze, mnie rozbawiła, no bo to tak poczułem się, jak, jakbym był na dywaniku u, u ministra sportu, a de facto pisali do mnie szefowie Fame M M A, gdzie e, nakręca się konflikty między ludźmi, natomiast no, w moim przypadku nakręcono ten konflikt już do takich rozmiarów, gdzie no, to nie mogło się skończyć normalnie. I to jest też taka, myślę, chyba nauczka dla, dla wszystkich, łącznie dla nich, żeby jednak gdzieś ta granica była stawiana, bo w moim przypadku te granice były przekroczone.
A żałujesz trochę tego, co tam się stało podczas, podczas tej walki? Żałujesz tego, tego przebiegu?
Nie, nie, absolutnie. Mogę żałować tylko tyle, że, <clears throat> że nie zdążyłem mu tam paru łokci jeszcze włożyć w tym, w tym, w tym parterze za to wszystko, co wygadywał przed, przed walką, co dotykało bezpośrednio moją rodzinę. I to nie była jedna wypowiedź, tylko to cały tydzień było kręcenie i próbę, i próba rozbijania mi rodziny. Przy największej uciesze organizatorów, którzy się cieszyli, że oglądalność jest podbijana do, do rekordowych ilości.
A jak w ogóle z falą krytyki i hejtu radziłeś sobie? Może nie ty sam, bo ty jakby do tego też jesteś troszkę przyzwyczajony, do tego show, do tego, jak to wygląda ta cała otoczka sportowa, ale jak właśnie radziła sobie twoja rodzina? Bo mówisz właśnie, że, że to w nią uderzał Don Kasjo. Jak to wyglądało z ich strony?
Znaczy ja się zachować inaczej nie mogłem właśnie w związku z tym, no, co, co powiedziałem. Natomiast poza tym, aby móc kiedyś pokazać moim najbliższym, że to nie są tylko słowa przeciwko słowu, no bo on mi zarzucił rzeczy haniebne. Złożyłem pozew cywilny, aby, aby mieć w przyszłości na, po prostu czarno na białym, że, że był kłamcą i, i to, co wygadywał w, w moim kierunku, było oparte tylko i wyłącznie na, na kłamstwie.
No, czyli rozumiem, na rodzinę większego wpływu to nie miało ze względu na to, że ty wiedziałeś, że to jest kłamstwo.
Ale nie mogę to show, no ale Fame masz, to jest show, no jak, no, takie rzeczy nie mogą mieć, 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 mieć wpływu. Natomiast no, na pewno nie jest miłe wysłuchiwanie przez najbliższych tego typu historii, które on zmyślał na mój temat. No to, to, to na pewno nie jest miłe i tego nie życzę nikomu.
Przejdźmy teraz do tematu gali V I P M M A. Powiedz, jakie są w ogóle twoje oczekiwania wobec tego projektu i z czego ty będziesz zadowolony? To jest jednorazowa gala, czy, czy coś, co, co będzie cię wiązało ze sportami walki na najbliższe lata?
To tak naprawdę się okaże. Nie ma co planować w tym momencie takich rzeczy, bo najpierw musi dojść do tej pierwszej gali trzynastego lutego. Próbuję tą kartę walk tak spiąć, aby, aby każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Na pewno, na pewno nie będzie podczas gali, którą ja organizuję, jak również podczas konferencji, której ja organizuję, no, takiego szamba, jak mieliśmy do czynienia przy ostatnich konferencjach Fame M M A. No to, to się nie wydarzy, ja na to nie pozwolę, aby u mnie takie sytuacje miały miejsce. I to jest ta główna różnica między, między tym, co teraz będę robił. Natomiast moja walka pożegnalna, wiem, że się wielu uśmiechnie, że kolejna <laughs> walka pożegnalna, ale ja naprawdę liczę, że to będzie moja pożegnalna walka. Odbywa się z przeciwnikiem, który na dziś myślę jest odpowiednim rywalem dla mnie w M M A, bo chłopak bardzo ambitny, z drugiej strony no, nie, nie posiadający jakiejś no, ogromnej wiedzy na temat M M A, natomiast chłopak bardzo ambitny, rzetelnie się przygotowujący do walki i wcale, mówiąc szczerze, nie, nie uważam się za faworyta, bardziej bym to typował pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, jak to się zakończy. Ja zaczynam treningi, wznawiam właściwie treningi, bo przecież w tym roku dużo, dużo trenowałem. Wznawiam treningi od początku stycznia i szykuję się do pojedynku.
I czemu Taksi Złotówa? Dlaczego akurat on, a nie na przykład brat Szymona Kołeckiego, o którym też mówiłeś, że, że była taka opcja?
No bo, no bo jednak chciałbym pozostawić troszeczkę y, tą taką atmosferę widowiska i myślę, że Szymon Wrzesień, Taksi Złotówa bardziej wpisuje się w ten, w ten obraz. No, brat Szymona Kołeckiego, z całym szacunkiem, ale dziś jest znany tylko z tego, że ma takie same nazwisko jak jego brat. W sensie tylko nazwisko jest tym, co, co powoduje, że jest on bardziej rozpoznawalny, a tutaj chodziło o to, żeby, aczkolwiek ja mu nic nie odbieram, bo może wygra parę walk i sam będzie wielką gwiazdą M M A, tego mu życzę.
Mhm.
Natomiast, natomiast na dzisiaj myślę, lepszym rozwiązaniem było to, aby, aby to jednak Szymon Wrzesień został moim rywalem.
A widziałeś, jak trenuje Taksi Złotówa? Bo poza tym, że, że to są to ciężkie przygotowania, to ostatnio widzieliśmy pierwsze ślady bitewne na jego twarzy.
To ślady, to, to, to on wyglądał jak po, jak w jakimś zmasowanym ataku, no to, to, to tylko pokazuje, jak chłopak na serio do tego podchodzi. No i, i, i dobrze, bo to mi zależy na tym, żeby to była dobra walka, fajna walka. To, to nawet nie chodzi o to, czy ja ją wygram, czy ja ją przegram. Tu chodzi o to, żeby to była fajna walka w sportowej atmosferze i, i żeby było dużo emocji, ale sportowych.
I powiedz, bo sporo osób namawiało tuż po tej gali Fame osiem do, do bojkotowania twojej osoby i tak dalej. Ciężko to jakby utrudniło ci przygotowania gali V I P M M A? Jak to wpłynęło na... Ciężko było na przykład namówić Ewę Piątkowską do tego, żeby się wybrała.
Nie, absolutnie. Z Ewą dogadałem się w ciągu jednej rozmowy. Nie, absolutnie nie. No, takie próby moi, moi przeciwnicy, moi oponenci, moi wrogowie nawet, jak tak mogę powiedzieć, to przecież już stosowali dziesięć lat temu ten słynny list Przemysława Salety, który najpierw z-, namówił paru chłopaków, żeby napisać, że ja nie jestem bokserem. Napisać list o człowieku, który kilka miesięcy wcześniej toczył walkę o tytuł Międzynarodowego Mistrza Polski w boksie zawodowym. Natomiast później wystawił ich wszystkich do wiatru, bo kilka miesięcy później z kolei on mnie wyzwał do pojedynku i to robił bardzo konsekwentnie, bo ja tej walki przyjąć przecież wówczas nie chciałem. Tu chodzi, mówię o tej walce na K S W czternaście, więc ten poziom hipokryzji i nieradzenia sobie z tym, że cokolwiek nie zrobią, to i tak, to i tak na koniec dnia Najman zrobi po swojemu i, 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 i z tej przestrzeni nie zniknie, no, no powoduje tę frustrację u nich.
A powiedz, bo powiedziałeś, że na organizacji V I P, na galach V I P M M A będzie też zachowany ten element show, dlatego Taksi Złotówa. Możemy się spodziewać niespodzianek artystycznych, jakichś występów, których ostatnio na takich galach jest coraz więcej. I, i pytam konkretnie o twoją przyjaciółkę Edytę Górniak. Czy ona w ogóle wybiera się na galę? Dostanie zaproszenie?
Oczywiście, że, że dostanie zaproszenie, bo ja na gali chciałbym, aby się pojawili moi przyjaciele, moi najbliżsi. To będzie gala bez publiczności, natomiast moich przyjaciół oczywiście zaproszę, a Edyta Górniak jest oczywiście moją przyjaciółką i oczywiście, że będzie miała zaproszenie na galę. Natomiast nie, nie chcę w tym momencie mówić o, o występach artystycznych, bo ja po prostu nie wiem, czy, tak, czy takowe w ogóle będą. Natomiast mogę was zapewnić, że jeszcze jedna bardzo ciekawa walka właśnie z tego świata internetu się, się pojawi.
A kiedy możemy się spodziewać ogłoszenia kolejnego pojedynku?
No, najpóźniej w połowie stycznia, ponieważ wtedy jest planowana konferencja prasowa oficjalna, gdzie będziemy, gdzie będziemy, gdzie będziemy to, to wszystko przedstawiać.
Mhm.
No, wielu ludzi namawiało mnie do tego, by porozmawiać z Dawidem Ozdobą. Ja te rozmowy teraz toczę.
Mhm.
Natomiast też nie wiem do końca, czy Dawidowi taka walka jest potrzebna na tym etapie życia, w jakim teraz jest. On też czuje się jakby bardzo e, jakiś tam, no, przez życie troszeczkę, że tak powiem, no nie chcę powiedzieć oszukany, bo to ja nie będę za niego się wypowiadał, natomiast ma jakieś tam dużo takich pretensji, żalu do, do, do różnych osób, do, do, do różnych sytuacji. Ja po prostu nie wiem, czy to jest ten, czy to jest ten moment, żeby on już wracał do, do walk. Moim zdaniem powinien dalej sobie jakby iść tą drogą takiego wyciszenia się, jaką teraz idzie. Natomiast faktycznie jakieś rozmowy tam prowadzimy.
Okej, na koniec nie mogę nie zapytać o, o temat, który wybuchł dosłownie wczoraj i przedwczoraj na Twitterze, o temat konfliktu z Krzysztofem Stanowskim. Co tam dokładnie się wydarzyło wczoraj w tej Częstochowie, bo widzieliśmy nagranie, widzieliśmy nagranie na twoim YouTubie, jak stałeś, czekałeś na Krzysztofa Stanowskiego. Krzysztof Stanowski twierdził, że w ogóle nie było go wtedy w Częstochowie. Jak to tam było dokładnie?
Gdyby tak było, to tym gorzej świadczyłoby o nim. Natomiast prawda jest taka, że Krzysztof Stanowski był w budynku, zza firanki zrobił zdjęcie, które kilka sekund później wrzucił do siebie na, na Twitter. Powiem wam, jak ta sytuacja wygląda z mojej perspektywy. Krzysztof Stanowski, jak wiemy, bo ten ostatni ich live charytatywny i te ostatnie wypowiedzi już pod koniec live'a, tego, który był zablokowany ponoć, no widać, że raczyli się tam barszczykiem, nie wiem, czy nie trochę wzmocnionym. I mi się wydaje, że Krzysztof Stanowski tego wieczora, kiedy wyzywał mnie na pojedynek i obrażał mnie, tam nie było widać poczucia humoru w tym, w tym co on pisze do mnie tego wieczora poprzedzającego tą niedoszłą, ten niedoszły sparring, tak, ten niedoszły sparring. Mi się wydaje, że on również był pod wpływem barszczyku, takiego trochę mocniejszego. I no bo stwierdzenia typu zamknij mordę, to, to nie są stwierdzenia, które on wypisywał do mnie na Twitterze, to nie są stwierdzenia, które pokazują, że ktoś jest akurat w dobrym humorze i, i, i poczucie humoru go, że tak powiem, rozrywa, tak?
Ja odpowiedziałem, że no w mordę to co najwyżej kiedyś może liścia wyłapać. No i on po, ty, po tym mojej odpowiedzi stwierdził, że, że może mnie uderzyć, że może to załatwić, że sobie da radę i, i że nawet jest taka okoliczność, bo będzie w Częstochowie w budynku Rakowa o dwunastej i on wyjdzie przed budynek i pokaże mi, jak to zrobi. No i teraz posłuchajcie. Zobaczcie, z jaką mamy i bezczelnością, frajerstwem i też no, niesamowitym tchórzostwem do czynienia. No bo gdybym ja nie przyjechał na tą dwunastą przed ten budynek, to Krzysztof Stanowski wyszedłby z tego budynku, nagrałby wideo, że Najman się go wystraszył i że Najman to się boi, jest tchórzem. Ja pojechałem i oczywiście w życiu, już dzisiaj wam mogę tutaj powiedzieć i zapewnić was, że ja w życiu bym go nie uderzył. Yy, że to on chciał mnie uderzyć, ja chciałem pokazać mu, że nie da rady, choćby nawet bardzo chciał. Natomiast jak ktoś słusznie napisał, bo, tych, bo, tych, bo o dziwo internauci nie dają sobie aż tak bardzo manipulować, jak na przykład chce tego Wirtualna Polska, która dla mnie przekroczyła wszelkie wczoraj yy, granice yy, manipulacji swoim tytułem. Natomiast yy, ktoś napisał, trzeba było wyjść, yy, byś miał najwyżej obitą twarz, a tak to jesteś bez twarzy. I ja myślę, że to jest bardzo dobre, dobry opis tej sytuacji, no bo jak można obracać w żart tego, tego typu sytuację, kiedy on później mówi, że przecież on nie umie się bić. No i nie, nie daj Bóg, nie daj Bóg, ja mu tego nie życzę. Kiedyś ktoś by go zaatakował, nie wiem, z jakąś bliską osobą i, i, i co on też wtedy powie, że, że nie umie się bić i że oddaje walkowera. No nie no, w takich sytuacjach trzeba zachować się tak jak należy, trzeba po prostu się postawić.
Marcin, nie mogę uwierzyć, jaki ty jesteś głupi. Ty myślałeś, że ja naprawdę przyjadę do Częstochowy się z tobą bić. Ja się w ogóle do Częstochowy nie wybierałem. Ja jestem w Warszawie. Mam spotkania biznesowe z poważnymi, z poważnymi ludźmi. Człowieku, tam nikogo nie ma. Od początku chciałem tylko i wyłącznie to, żebyś stał jak ten głupek na mrozie i czekał na walkę z gościem, który, nigdy, <laughs> który się nigdy w życiu nie bił. Przecież ja już ci mówiłem, że ty byś mnie zabił jednym ciosem. Ty byś pobił jakieś osiemdziesiąt pięć procent kobiet w tym kraju, więc mnie też byś pobił, <laughs> pobił. Ja nie będę do ciebie startował. Ja nie umiem się bić, człowieku. Natomiast to, że stałeś tam jak dureń pod tym budynkiem klubowym, <laughs> specjalnie wezwałem cię pod budynek klubowy, żeby jeszcze ktoś znajomy mi zdjęcie zrobił, jak tam będziesz tkwił. Czekaj jeszcze z godzinkę, przyjadę, będę o trzynastej, Marcin, siemanko.
Krzysztof Stanowski bazuje od lat tylko i wyłącznie na dziadowskim dziennikarstwie, na dziennikarstwie, które nawet nie można nazwać dziennikarstwem, bo ja przecież od dawna mówię, że to jest naczelny polski hejter. To jest człowiek, który żyje z tego, że obraża ludzi, krytykuje ich. Kiedyś w Hejt Parku zapytałem go, o kim kiedyś napisał dobrze. A wiecie, co odpowiedział? Że o Messi. Czyli jego zdaniem wszystko, co jest poniżej Messiego, zasługuje na krytykę. I to jest właśnie e, ta logika. Natomiast najfajniejsze jest to, właściwie naj, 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 najsmutniejsze jest to, że krytykuje człowiek, który nic w życiu nie osiągnął, który nie potrafi zrobić nic rzetelnego. Gdy, gdy słyszę te ich, e, gdy tą manipulację taką, jak się powołują na live charytatywny, że zostali zablokowani przez jedną z telewizji i próbują grać ludziom na emocje, bo to od tego się zaczęło, że ja skomentowałem, żeby nie grał ludziom na emocjach, żeby nie nabijał im makaronu na uszy, że to tak bardzo chodzi o ten, o to, że to przecież był live charytatywny, bo chodziło tylko i wyłącznie o wyświetlenia, o lajki, o zasięgi, bo jak traktują akcję charytatywną, już pokazali, gdy człowiek wylicytował kolację z nimi, którą sami wystawili na, na licytację charytatywną za trzynaście tysięcy złotych i później przez osiem miesięcy nie mógł się doprosić tego, aby oni się z nim spotkali. Więc, yy, więc hipokryzja wylewająca się uszami. Krzysztof Stanowski, podsumowując, jest największym tchórzem w Polsce. Nie ma większego tchórza, bo sytuacji, do, w sytuacji, kiedy samemu się kogoś wyzywa na sparring, pojedynek, jak to zwał, jak zwał, to przynajmniej wypadałoby przyjść i pokazać ten, ten taki minimalny, e, taką minimalną oznakę męstwa. Natomiast e, to jest człowiek szalenie zniewieściały, on nie ma pojęcia o męskości, on nie ma pojęcia o honorze i będzie zawsze tylko i wyłącznie próbował się podśmiewać z innych, będzie próbował e, krytykować innych, samemu nic w życiu nie prezentując sobą i nic nie osiągając.
To na koniec, bo zrobiło się strasznie poważnie, tak z lekkim przymrużeniem oka, bo powiedziałeś, tutaj zacytuję twoje słowa, mam nadzieję, że się jeszcze spotkamy, tak powiedziałeś na koniec swojego y, vloga na kanale W Ringu z Najmanem, jeżeli dobrze pamiętam. Powiedz, jak mam, jak mamy to rozumieć?
No tak, zapewne, zapewne się kiedyś...
Będzie jakieś spotkanie charytatywne, jakieś wejście takiego?
Nie, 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 proszę, proszę nie dopisywać, proszę nie dopisywać żadnych, żadnych teorii. Po prostu powiedziałem, że mam nadzieję, że się kiedyś spotkamy, no, że, że się w kiblu nie zabarykaduje, tak jak się zabarykadował w, za firanką w budynku Rakowa i że po prostu będzie okazja się kiedyś spotkać, no bo, no bo nie sądzę, żeby za każdym razem gdzieś uciekał i się kneblował, no.
Okej, wszystko jasne. Dziękuję bardzo. Na koniec wesołych świąt z, z okazji Świąt Bożego Narodzenia, wszystkiego najlepszego. No i powodzenia z, z organizacją gali V I P M M A.
Serdecznie dziękuję. Również najlepsze życzenia z okazji zbliżających się świąt, przede wszystkim rodzinnych, spokojnych świąt. I do następnego razu.
Do usłyszenia. Jesteśmy w kontakcie.
Cześć.